Tak.
U góry.
Na są chyba nie tego jakby resztki zamku.
Tak, jakby zamek.
Mhm.
No fajnie to wygląda z tej strony też. Jakbyśmy się cofnęli w czasie. Tu ptactwo często spotykane.
<laughs> Tak. To akurat tego nie brakuje.
<laughs> Jak słychać zresztą.
No to plac zamkowy.
Mhm.
Ten adres. I to pewno ludzie mieszkają jeszcze, nie?
Aha.
Tak. No.
To jest jakby zamieszkany. Dzień dobry.
No, zabudowane bardzo stare.
No. Taki pagórek tam dalej widać, zarośnięty drzewami. To widocznie był zamek w otoczeniu drzew. Takiego dużego parku.
Tak. No i na górze był cały, widać, nie? Dookoła też.
No. I usytuowany na wzgórzu. O, tam dalej jak się patrzy, to wszystko jest w dół.
No trochę chociaż część przetrwała. Nie dużo, ale
Mhm. Fajny taki spacer, takie zwiedzanie, zatrzymanie się w czasie, zwolnienie tempa życia.
może i odrestaurują kiedyś, jak ładnie zrobią. No to tak potrzeba troszkę inwestycji, ale
Ale jest bardzo ładny.
i drzewo ocalało.
Mhm.
Poprzecinali.
Jak widać, że już ma trochę tych lat.
Ale ma. Ale zobacz, jak tu ptactwa jest na tym drzewie.
No. No sroki, no wiadomo.
No <laughs> jak wszędzie.
<laughs> Ostatnio dużo srok w ogóle się pojawiło wszędzie, za to mało wróbli.
Dużo jest. A to jest kawka.
<laughs>
<laughs> Może walniemy kawkę. Po drodze.
Walniemy kawkę?
<laughs> No.
<laughs>
Po drodze tam gdzieś.
Ale nie wiem, co na to ornitolodzy.
<laughs>
<laughs> O, tu jest to zejście.
A tam.
Zaraz pokażemy jeszcze chwilę to.
Nawet kawałek pójdziemy.
Można sobie się przejść.
Fajnie.
I to widać dokładnie, na jakim wzgórzu jest ten zamek. Znaczy był, bo teraz to już tylko ściana została.
Ale mury są.
Może jest. Wszystko solidnie zrobione. Ciekawa jestem historii tego zamku.
Z tego miejsca też pozdrawiamy pana, który udzielił nam, przybliżył nam trochę historii tej miejscowości.
Bardzo miły pan.
Tak. I życzymy mu wszystkiego dobrego.
O, tu jest kawałeczek muru.
No, to jest taki mur. Solidny.
I tam te pozostałości to widać.
Tak, i to widać, nie? Teraz. A na dole park taki. Ślub, sesja zdjęciowa od razu. <laughs> Kasztany kwitną. Teraz to taka najpiękniejsza pora roku.
Wszystko już obudzone.
Tak.
Dopiero rozkwita.
A cóż tu jest? Jakaś musza koncertowa. O!
Tak.
O, tego nie widziałam.
Znaleźliśmy takie ładne, taką ładną miasteczko.
Mhm. No bardzo ładnie.
Ładne to, naprawdę ładne. Zobacz. Mur jednak mur został. Cały ten podstawa.
Aha. Sporo to jest ładnych, ciekawych rzeczy. To wszystko pewnie należało kiedyś do tego zamku. Cały ten pasmo zieleni. Tu jest widownia, można sobie siedzieć, oglądać. Naprawdę. Muszla koncertowa zrobiona na styl zamku, właśnie z tych kamieni, tak? To mi pasuje. Tak, gwiazdy mogą występować.
No i są też gwiazdy.
Prawem do publiczności. Proszę bardzo, to bardzo dobra akustyka. Naświetlenie widzę takie się u góry. A to na dole też jakiś plac mniejszy. Też pewnie coś można zrobić. Może jak przyjedzie wesołe miasteczko.
Boisko jest. I tu patrz, cały taki do ćwiczeń plac. Ładnie, nieduże miasteczko, ale naprawdę ładnie.
No bardzo ładnie, no zaskoczyło mnie.
Tak. Bardzo.
No nie spodziewałam się aż tylu atrakcji.
W takiej małej miejscowości. Nie?
No bardzo fajnie. Odetchnąć świeżym powietrzem, zatrzymać się, pomyśleć, odpocząć. A może ktoś naprawdę nakręci audycję, jak to było kiedyś. I zasiądziemy wszyscy przy stole i będziemy czekać i słuchać. Włączymy radio.